Zakres projektu obejmuje rozbudowę chodnika o drogę rowerową, budowę ciągu pieszo-rowerowego, przebudowę zjazdów oraz przebudowę i budowę oświetlenia.
Od podpisania umowy wykonawca będzie miał czas do lutego przyszłego roku na wykonanie. Długość 1100 metrów. Pójdziemy lewą stroną, jadąc w kierunku Grzybowa. Mamy tam pewien odcinek chodnika, który będziemy remontowali jako ciąg pieszo-rowerowy i pewien odcinek, który musimy wybudować od nowa, gdzie połączymy się poprzez pętlę tutaj na Korzyścięgu, tam gdzie jest wjazd do oczyszczalni ścieków, do kompostowni z istniejącą ścieżką, która wybudowana była w ramach wcześniejszego projektu dotyczącego realizacji zadania w Grzybowie.
Wartość wykonywanych robót to blisko 3 miliony złotych. Na zadanie powiat otrzymał dofinansowanie w wysokości 50% z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Wykonawcą robót będzie Przedsiębiorstwo Robót Inżynieryjnych PRIN Jacek Zatka.
Praktycznie cały ten element infrastruktury drogowej będzie już połączony i to inwestycja, która rzeczywiście była bardzo długo wyczekiwana przez mieszkańców. Ja jestem przekonany, że tutaj wykonawca wypełni swoje zadania, jeżeli chodzi o termin i jakość robót, bo tak jak też było już tu powiedziane, mamy bardzo pozytywne doświadczenia z firmą pana Jacka Zatki.
Umowę podpisali starosta kołobrzeski Tomasz Tamborski, wicestarosta Jacek Kuś oraz wykonawca Jacek Zatka. Na spotkaniu obecne były radne Rady Powiatu Wioleta Dymecka i Urszula Dżega-Matuszczak.